Witam, witam widzowie tego typu, wesołych świąt wam życzę tego typu, subujcie, lajkujcie mój fanpage, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Pamiętacie o sprawie tego konkursu, tego typu, dawanie subów i dobre oceny tego typu właśnie. Widzowie, to jest właśnie to, co przekazuję wam tego typu. Witam, witam, wesołych świąt w ogóle, widzowie. No, bez śniegu, tak jak zawsze, widzowie, jak co roku. Co dostaliście, widzowie? Pod choinkę, łobabę tego typu. Ja wiem, że w tym roku to nie było takie święto, jak powinno być, przez tą pandemię, co się dzieje u nas w Polsce, w ogóle w kraju, wszędzie. Jakie są rygory, żeby nie było skupiska ludzi i inne rzeczy, no, ale to jest długa, duża historia, widzowie. Jak najedliście się łobabę tego typu. Właśnie. Widzowie, przysiadłem, ogarnąłem też wam pozdrowienia życzenia. Przed parę minut temu zrobiłem, widzowie, ogarnąłem wam to, co nie zrobiłem przez ten tydzień, bo jak wiecie, widzowie, ja pracuję, to nie mam jak tu ogarnąć. Teraz jest okres świąteczny, to możecie sobie zamawiać pozdrowienia życzenia tego, bo dopiero w poniedziałek idę do pracy. A widzowie, właśnie łobabę tego typu, widzowie, to możecie sobie zamawiać i ja wam od razu. Sorry, widzowie, że po prostu za późno to wszystko ogarnąłem, bo tam przez tydzień zamówiliście, a nie dostaliście, widzowie, i dlatego to wszystko się tak skumulowało. A tak jak mówiłem, widzowie, zawsze jak nie teraz, to później ogarnę, ale jednym ruchem ogarnę. Widzowie, i dlatego, no sorry, że tak tego to nie mogę zrobić takiego, żebym rzucił pracę i wam to robił. Jak wrócę z pracy i będę miał trochę czasu, luzu, to wam zrobię. Jak nie, no to w weekend, teraz jest święta, to tak było możliwości, widzowie, wziąć i wam ogarnąć te pozdrowienia życzenia świąteczne. Widzowie, no widzicie, no nie zawsze mam czas, widzowie. No ale trudno, takie życie. Widzowie, praca też jest ważna, żeby mieć pieniądze tego typu. No i życzę wam wesołych świąt, widzowie. Subujcie, lajkujcie.
Pytacie się, kiedy będzie stream jakiś. Ja już tu mówiłem, widzowie, na ten temat w sprawie tych streamów, po prostu mi się nie chce. Nie chce mi się, po drugie, nie mam czasu, a po trzecie, mogę zrobić live'a na fanpage'u u siebie. Ostatnio robiłem live'a. Jakoś mnie to nie interesuje stream. Widzowie, no bo przedtem może było to bomba na to, bo YouTube zrobił opcję streamowania, tego, a teraz to każdy jakoś tam zlewa, na czasie są jakieś streamy z gier, tam się pytaliście się, widzowie, czy będę coś streamował z gier. Nie wiem, widzowie, mi jest ciężko powiedzieć, nie mam kiedy, bo mam swoje obowiązki. Teraz przez te święta chcę trochę odpocząć, bo miałem tyle roboty u siebie w pracy, że teraz trochę chcę odpoczynku, z rodziną spędzić. Widzowie, nie wiem, ja wam nie powiem, bo nie wiem. A po drugie, dla mnie to jest, byłoby to nudne. Dla mnie to jest nudne robienie streamów tego. Ja wiem, widzowie, że mówicie, że gdy parę groszy wam wpadło tego, no ale to nie na tym polega, widzowie, żeby czerpać pieniądze za stream. Jak ktoś nie ma pieniędzy, to idzie do pracy i zarabia. Widzowie, proste, proste. A nie żerować na streamach, żeby parę groszy wpadło ze streamu. Ale to jest po prostu nie dla mnie. Ja pracuję, odłożyłem sobie pieniądze na różne rzeczy tego i widzicie, widzowie, warto pracować, a nie ściemniać i siedzieć na streamach, widzowie. Dlatego to jest taka moja informacja dla was, widzowie, że odpada mi te streamy, bo nie mam kiedy, co ja. Wy mówicie, widzowie, tam założyłem to, że nie umiem ustawić OBS-a. Umiem. To jest proste jak drut. Na początku może nie umiałem tego ustawić, no ale wystarczyło trochę popatrzeć, jak to się ustawia i właśnie tego, ale mi się nie chce, widzowie. Nie chce mi się tutaj streamować, bo wy chcecie. A jak ja was proszę, widzowie, o to, żebyście subowali, lajkowali, dobre oceny dawali, nie chuja. Tam parę osób fafodem, że dało, te osoby dostaną pozdrowienie, które obiecałem wam, widzowie, ci co dadzą dobrą ocenę 5, to pod koniec tego miesiąca te osoby, które dały suba, lajka, dostaną Pozdrowienia lub życzenia, tylko na fanpage'u do mnie piszcie, że jakiś tam Kowalski, ja dałem suba i lajka i dobrą ocenę, żebym ja później wiedział, widzowie, kogo tu mam pozdrowić, bo jak wy dajecie mi ocenę 5 i ja nie wiem, czy po imieniu, nazwisku mam zrobić pozdrowienie, czy po jakąś macie ksywkę. To jest bardzo mi ciężko, widzowie, to ogarnąć, to dlatego wolę, widzowie, żebyście na prywatnym do mnie pisali w wiadomościach, że ja, Jan Kowalski, dał suba, lajka i dobrą cenę, będę wiedział. A tak to robi się z tego gówno, szum. Bo wy byście chcieli, to zrobiliście, a nie dostaliście. Musicie po prostu, jak to powiedzieć, musicie o to dbać, widzowie, żeby napisać do mnie, żebym ja później nie główkował ani nic, widzowie. Wy musicie to wszystko pilnować. Ja pilnuję, żebym wam zrobił pozdrowienia, życzenia i inne rzeczy, to wy też musicie pilnować swoich rzeczy, żeby było git majonez tego typu, widzowie. No i to na razie wszystko. No. Kiedy będzie z Otwanu? Bo też pytaliście się, jak wiecie, widzowie, nie wolno robić skupiska. Byście chcieli, to właśnie, wy byście chcieli wszystko, z Otwanu i inne rzeczy, a ja o coś proszę, to wy nic nie robicie. A to jest z jakiej paki, widzowie, ja mam coś robić dla was, jak wy tu nic nie robicie? No właśnie. Miało być tak, że do końca grudnia miało być 2000 lajków. Jakoś tak lajki idą, bo idą, ale słabo udostępniacie i dlatego te lajki idą, ale nie z takim tempem, jak powinno być, widzowie. 2000 to jest bardzo łatwo nabić to, żeby było 2000 lajków na moim fanpage'u. Ale jak nie chcecie ode mnie dostać prezentu, niespodzianki, no to ja się tam nie będę wnikał, widzowie, w tej sprawie. Właśnie. I to jest wszystko. Wesołych świąt życzę i odpoczywajcie sobie. Ja też będę odpoczywać, bo naprawdę miałem dużo roboty. Nie miałem gdzie rąk gdzieś kłaść, bo tu miałem tyle. No ale teraz trzeba odpocząć, widzowie. Pytacie się jeszcze jedno, gdzie ja pracuję? To nie jest ważne, gdzie ja pracuję. To jest moja prywatna sprawa. Gdzie pracuję, za ile pracuję, ile godzin.
To nie jest wasza sprawa, widzowie. Ja wiem, że ciekawa was zżera tego, ale to jest moja prywatna sprawa. Ile pracuję, ile zarabiam, gdzie pracuję. A właśnie, widzowie. Dlatego nie mówię, bo nie, to jest moja prywatna sprawa. Ja sobie nie życzę tego, żeby ktoś mi przychodził i robił jakieś zdjęcia, udostępniał, jak wiecie o tym, że za udostępnienie zdjęcia jest to karane, czyli bez zezwolenia drugiej osoby. Jak jest to udostępnione, jest to karane pod kodeksem przestępstwa. No ja już nie będę wnikał, widzowie, bo to jest długa historia, ale jest RODO. Nie wolno łamać RODO. Tak jak ja bym, widzowie, udostępnił wasze, nie wiem, imię, nazwisko, adres zamieszkania, czy tam tego, to wy byście mnie upieprzyli. Prawda? Prawda. Jest RODO, trzeba przestrzegać, widzowie. Trzeba myśleć główką tego typu. Życzę wesołych świąt, widzowie. Trzymajcie się w następnym odcinku tego typu. Band!